Witam, drogie strzelce. Witam, witam serdecznie. No i mamy co? Lipiec z zapasem. No, moi drodzy, chcę Wam bardzo podziękować. Podziękować za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, za Wasze subskrypcje, lajki. No, coraz więcej mam subskrybentów i mam nadzieję, że jeszcze więcej mi w tym pomożecie, bo duże zmiany zaszły na YouTube. Także trzeba teraz po prostu walczyć <laughs> jednym słowem i robić to, co się lubi. A ja to lubię robić, lubię pomagać ludziom. Także jestem Wam bardzo, ale to bardzo za wszystko wdzięczna. Moi drodzy, pod każdym moim wideo jest mój e-mail, więc jeżeli chcecie prywatne rozłożenie kart, to proszę do mnie po prostu napisać. A ja w przeciągu trzech do sześciu dni Wam dam odpowiedź. A dla tych, którzy jeszcze mnie nie zasubskrybowali czy prenumerowali, to proszę przycisnąć subskrypcję i przy tym dzwonek, bo przynajmniej będziecie dostawać powiadomienia o moich filmikach bezpośrednio do siebie. Także co Was koronuje w miesiącu lipcu? Rycerz kielichów. No, piękna karta, bo być może Wy chcecie wyznać komuś miłość lub ktoś Wam. Albo dostaniecie po prostu wiadomość o ślubie, chrzcinach, zaręczynach. Wszystko jest tutaj możliwe. Piękna karta pozytywnej, emocjonalnej natury. I bawcie się, jeżeli dostaniecie zaproszenie lub też ktoś może Wam wyznać miłość, albo Wy komuś. I pierwszą kartą jest siódemka kijów. Oj, jesteście, moje drogie strzelce, w dużym konflikcie nie tylko ze sobą, ale i z otoczeniem. A no, dookoła was tylko po prostu się dzieje. Dzieje się i nie chcecie ustąpić, bronicie się przed tymi ludźmi, Chcecie mieć rację, bronicie się, ale konflikt narasta. Nie jestem pewna, czy dacie sobie z tym radę. Zobaczymy, jak będą karty klaryfikujące, które mam już pod spodem, bo po angielsku już robiłam, więc zostawiłam je. Nosicie się z a, jakimś projektem, to może się tyczyć waszej pracy lub nawet i waszego właśnie życia mm, towarzyskiego, miłosnego, życia rodzinnego. To jest projekt, który będzie wymagał po prostu współpracy i kooperacji z innymi. A tu ta karta nie mówi nam dobrze. Dlatego chcecie wyperswadować swoje racje. W każdym bądź razie ten projekt już się zaczął, już zaczęliście ten projekt. Ale i zaczniecie też nowy rozdział, nowy cykl, nowy etap. I bardzo dobrze, niech to się zacznie. Jeżeli z kolei właśnie szukacie pracy, to cał-, duże jest prawdopodobieństwo, że ta praca będzie gdzieś poza granicami waszego miasta, państwa, albo nawet i na innym kontynencie. To jest też a, karta podróży. Także możecie gdzieś wyjechać nawet za tą pracą, albo poznacie kogoś właśnie w trakcie tej podróży lub tam do te, w tym miejscu docelowym. Jeżeli szukacie partnera, to może być właśnie nawet i ten skorpion, rak albo ryba. To jest do czterdziestego piątego roku życia ktoś. Lub będzie miał te znaki właśnie na swoim wykresie urodzeniowym. Także oglądajcie jeszcze dodatkowo e, swoje znaki, jak znacie, jakie macie na wykresie urodzeniowym, bo czasami nie wszystko rezonuje, może wszystko rezonować, może nic, może jedna trzecia, więc warto jest oglądać swoje znaki ascendent i w księżycu. I Wenus nawet. Też warto, bo wtedy będziecie wiedzieć, a kiedy nadejdzie, <clears throat> czy jesteście z tym partnerem, co trzeba, czy to jest karmiczny partner, czy partnerka. Różnie to może po prostu być.
No i oczywiście mamy dziewiątkę kijów. No jak najbardziej bronicie swoich praw, zasad, macie swoje zasady, swoje a, rządy i bronicie się przed czymś, od czego praktycznie powinniście się uwolnić. Zobaczymy, jak będą karty klaryfikujące. No cóż, pod spodem, moje drogie strzelce, co mamy? Pustelnika, który oświetla wam drogę i mówi: idź za tym światłem. To jest też karta rozwoju duchowego, czyli rozwijać się, po prostu rozwijać się duchowo. Czytać, pisać, malować, projektować, chodzić na spacery, pływać, medytować, zapisać się do jakiegoś kółka, co was po prostu interesuje, pisać pamiętnik czy zeszyt wdzięczności. To wszystko jest wasz rozwój duchowy. Ale pustelnik wam tutaj mówi też: zajrzyjcie, musicie być przez jakiś czas w odosobnieniu, żeby zajrzeć w tą swoją duszę. I jak w nią zajrzycie głębiej, to doznacie takiego olśnienia i zobaczycie to światło. Zwróćcie też uwagę na swoje sny i na znaki od wszechświata, Bozi czy aniołków. Moi drodzy, to jest karta też ktoś, kto po prostu już odszedł do aniołków, trzyma nad wami pieczę i wskazuje wam też, chce wam dać dobre rady, więc zwróćcie też i uwagę na swoje właśnie sny przede wszystkim i znaki, które wam daje wszechświat, Bozia czy też aniołki. To jest wszystko do zrobienia, no ale pamiętajcie też, że są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie a strzelce będą przechodzić przez to samo. No pierwszą kartą klaryfikującą mamy czwórkę mieczy. Zobaczcie, jest wam po prostu, musicie się w jakiś sposób poddać. Jest wam odpoczynek tutaj bardzo potrzebny, mentalny i fizyczny.
Jak widzicie, trzy, a, trzy te miecze prosto na was wskazują. Jeden tylko leży. Czyli mm, jest wam po prostu ten odpoczynek potrzebny, aby naładować swoje akumulatory, że tak to nazwę. To się też może tyczyć kogoś z waszego bliskiego otoczenia, bo a jak wiecie, są to rozłożenia ogólnikowe, generalne. Może ktoś przechodził jakąś chorobę lub wy nawet. A, i potrzebna jest tutaj rekuperacja. Także zwróćcie na to uwagę i nie bijcie się z otoczeniem. Nie wykładajcie swoich racji. Odpocznijcie. A gdzieś nawet w odosobnieniu, tak jak właśnie mówi, jak mówi ten pustelnik, aby zajrzeć w swoje wnętrze, odpocząć, a wówczas to i ten projekt wam wyjdzie. Wyjdzie czy nie? Wyjdzie, no pewnie, że wyjdzie. Wyjdzie, bo jest temperance, czyli umiarkowanie, czyli wasze emocje w końcu się zrównoważą i to będzie wam towarzyszyć przez dłuższy okres czasu. Bogu dziękować. <laughs> Bogu dziękować, moi drodzy. Także te, no, to umiarkowanie to jest piękna karta. Piękna, bo wszystko będzie grało. Emocje, ogień, woda, gwiazdy dookoła, no piękna, księżyc. Wszystko znajdzie się tam w odpowiednim czasie i momencie, gdzie po prostu trzeba. Nowy cykl. No, nie rozpoczynajcie tego nowego cyklu z tym, co już było. Bo tutaj są, i to jest karta dużych arkan, czyli karta kochanków, ale odwrotnie. I rozpoczęcie tego cyklu niech będzie po prostu czymś nowym i bardzo pozytywnym. Więc to, że ktoś was zranił, czy nie zasłużył w ogóle na y, miano tego, żebyście go darzyli jakimkolwiek pozytywnym uczuciem, To musicie zostawić, aby zacząć ten nowy cykl. Bo najwyraźniej ktoś się nowy do was zbliża. Skorpion, rak, ryba, jeżeli jesteście wolni. Jeżeli natomiast jesteście w związku, to nie widzę tego dobrze. Ten cykl zacznie się po prostu a, powtarzać. Nie bierzcie tego ze sobą. Jeżeli gdziekolwiek wyjeżdżacie, aby rozpocząć, to może być wasza też i taka podróż właśnie wewnętrzna, bo mamy i pustelnika, także zapomnieć. Zapomnieć o tym, co było, zamknąć drzwi, rozpocząć nowy rozdział bez jakiegokolwiek bagażu. No i nareszcie, tak, więc mamy kartę głupca, czyli zero. Zero jest wspaniałym numerem. Wspaniała to jest wspaniała karta. Jesteście gotowi po prostu a, skoczyć dużym krokiem do przodu. No, czyli mam nadzieję, że się wyzbędziecie tych brzydkich, negatywnych sytuacji, które mieliście. Może się to tyczyć też i waszej pracy, ale widzę, że w pracy będzie wszystko ok. Jeżeli nie macie pracy, to zacznijcie ją. I to zacznijcie od zera. Od zera w tym sensie, że, że zero jest wspaniałym numerem, bo skoczycie naprawdę dużym krokiem do przodu. A pod spodem jeszcze mamy pazia, pazia kijów, czyli dostaniecie jakąś pozytywną, a, pozytywnej natury wiadomość. To może być od kogoś do trzydziestego piątego roku życia, czyli może to być też i przez e-mail, przez telefon, es em es-a. On albo ona do trzydziestego piątego roku życia. Także w sumie macie niezłą kartę. Trochę was po prostu trzepie, bo widać, że chcecie wyperswadować swoje racje, ale let it go, czyli zostawcie, zostawcie to wszystko, co było za sobą, bo nowy etap, nowy cykl się u was zaczyna. Jeżeli jesteście w związku, to tak jak mówię, coś tutaj po prostu nie gra i będziecie też gotowi zacząć od nowa wszystko. Albo z tym starym partnerem, jeżeli jesteście w związku, albo po prostu podejmiecie konkretną decyzję i powiecie: I'm done, mam dość.
No i pierwszą waszą kartą jest Strength, czyli siła, moc. I to jest numer trzydzieści siedem. I kogo tutaj widzimy? Widzimy tutaj na koniu rycerza. Rycerza mieczy, czyli bliźnięta waga wodnik. No, to może być też wasz przyszły, niedoszły partner lub wy będziecie działać taką energią, a trzydzieści siedem to jest boski numer, Trójca Przenajświętsza, moi drodzy. Także wyjdziecie z tej opresji, bo macie na tyle siły, żeby dać sobie z tym wszystkim radę. Everything you've experienced in your life, czyli wszystko, czego doświadczyłeś w swoim życiu, has made you strong and courageous. Sprawiło, że jesteś silniejszy i odważniejszy, czy silniejsza i odważniejsza. Numer trzydzieści siedem, czyli ten ktoś może mieć trzydzieści siedem, albo poznacie właśnie nowego człowieka, bliźnięta waga albo wodnik, który będzie miał trzydzieści siedem lat. I dwadzieścia trzy decisions, czyli decyzję trzeba będzie podjąć, dokonać jakiegoś wyboru i zdecydować konkretnie. To może się stać właśnie dwudziestego trzeciego albo o dwudziestej trzeciej godzinie lub zwracajcie uwagę na te numery, bo może w jakiś sposób to z wami rezonować. Będziecie musieli podjąć tę decyzję. Może mieszkacie pod numerem dwadzieścia trzy. No i runy separation. No tak jak powiedziałam, dla tych numer cztery może się to stać nawet czwartego, dojdzie do jakiejś separacji. Jeżeli jesteście w związku, bo tutaj wyszli kochankowie odwrotnie, więc duże jest prawdopodobieństwo. I to jest numer cztery. I tak jak powiedziałam, jak we wszystkim, może coś z wami rezonować. Jeżeli nie, to się też nie zrażajcie. Powinniście po prostu oglądać jeszcze dodatkowo inne znaki, które macie na swoim wykresie urodzeniowym, czyli ascendent i w księżycu, i nawet i Wenus.
No to by było tyle. Dziękuję Wam ślicznie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. I pamiętajcie, że w życiu wszystko dzieje się nie bez powodu czy przyczyny. Do widzenia.